Partnerem głównym Polskiej Hokej Ligi jest Województwo Śląskie. Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w kolejnym wydaniu magazynu hokejowego. Dzisiaj w trochę innej scenerii, a to wszystko dlatego, że już odliczamy godzinę do startu Mistrzostw Świata Kobiet Dywizji pierwszej B w hokeju na lodzie, które rozgrywane będą od piątku w Katowicach Janowie i dziś goście związani z naszą reprezentacją, trener Zbigniew Wróbel, dzień dobry, i kapitan zespołu Karolina Późniewska, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie trenerze, no pierwsze pytanie jest takie, czy te wszystkie założenia, które Pan sobie spisał przedturniejowe, zostały zrealizowane?
No powoli te założenia realizujemy. Myślę, że tak. Poszczególne etapy y, ćwiczeń, które założyłem i, i przygotowania ogólnie, ogólnie poszły dobrze. Myślę, że, że jest dobrze. Na dobrym, jesteśmy na dobrym etapie.
Karolina, wy też czujecie, że to jest ta dyspozycja optymalna, czy jeszcze czegoś brakuje?
Nie no, myślę, że już, już głowy tylko są nastawione na, na piątek na godzinie, na godzinę dwudziestą.
Myślę, że jesteśmy już w pełni przygotowane. Jeszcze teraz dzisiaj trening, jutro trening taki na spokojnie już, pewnie jakieś przewagi, osłabienia. No i już pełna determinacja na, na Kazachstan.
Ma Pan skład optymalny?
Tak, tak, skład już jest, no to już jest wybrana kadra, także to już wiemy, jaki jest skład. Dziewczyny wiedzą w poszczególnych formacjach, jakie grają. Także mówię, no jeszcze zobaczymy, jeden, dwa dni mamy praktycznie na do, doszlifowanie, odpuszczenie pewnych elementów, bo już faktycznie musi przyjść ta, ta naj, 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 najlepsza forma musi przyjść na, na, na pierwszy mecz.
Ja pytam o skład, bo, bo często pojawiają się choćby jakieś problemy, które są w ostatniej chwili wykrywane albo niespodziewane, choćby jakiś delikatny uraz, który może zawodniczkę jakąś wyeliminować, czyli rozumiem, że wszyscy są zdrowi, wszyscy są gotowi.
Wszystkie dziewczyny są zdrowe, z tego co słyszę, może tam drobne jakieś przeziębienia, jakieś mikrourazy, ale myślę, że wszystkie są już zdeterminowane, przygotowane na sto procent do, do walki.
Panu zadam to samo pytanie, ale może, może najpierw Karolinę, bo, bo to był trudny sezon za Wami, bo i bardzo intensywny play-off, i E W H L, i prekwalifikacje olimpijskie, także w nogach macie prawo czuć sporą ilość meczów.
No tak, nigdy nie miałyśmy takiego sezonu. Zawsze kończąc tam rozgrywki Polskiej Hokej Ligi Kobiet, było koniec tak naprawdę, było już wolne, mogliśmy sobie jeszcze tam troszeczkę pochodzić na treningi, ale wszystko już było tak na, na spokojnie. A teraz tak naprawdę przed nami najważniejszy, najważniejszy moment w sezonie. No ale nic, no, no trenujemy i, i musimy się przygotować jak najlepiej.
Ale dołożyłyście sobie jeszcze więcej, awansując choćby do fazy play-off w E W H L, co oczywiście jest osiągnięciem, ale trzeba jeszcze więcej pracy włożyć.
No tak, bardzo nas to cieszy, no, po to jest ten E W H L, on jest stworzony po to, żeby nas jak najlepiej przygotować do Mistrzostw Świata. Fajnie, że udało się zająć to szóste miejsce i, i zagrać w ćwierćfinale. Myślę, że, że te mecze fajnie nam tam poszły, że zabrakło troszeczkę, żeby dostać się do półfinału. Nie wyglądało te mecze, że szósta drużyna gra z trzecią drużyną, a Kazachstan tak naprawdę zdobył drugie miejsce, więc to no, jakiś tam szczegół i mogło się potoczyć całkiem inaczej, że to my mogłybyśmy być tam w tym, w tej najlepszej czwórce. No ale stało się jak się stało i, i my teraz skupiamy się na mistrzostwach.
Panie, panie trenerze, pokiwał Pan głową ze zgodą, czyli było blisko i, i też jest Pan zadowolony z tego, jak to przebiegło?
To znaczy ja powiem tak, no w sytuacji meczowych, pierwszy mecz, ja już tutaj już dziewczynom też mówię, powinniśmy wygrać ten mecz siedem cztery. W sytuacjach, naprawdę mieliśmy dobre sytuacje, no nie wykorzystaliśmy, ale ja myślę, że to była ta przyczyna, żeśmy znowu mieli dłuższy okres, żeśmy nie byli razem na zgrupowaniu po trzech treningach, pojechaliśmy na ten, na te ćwierćfinały. Także minimalnie nam troszeczkę brakło może tej, tej, tej świeżości, nie wiem, szybkości, wytrzymałości takiej. Ogólnie można powiedzieć wszystkiego po trochę, ale przede wszystkim nie strzeliliśmy gole i to była ta przyczyna. No zobaczymy, przepracowaliśmy teraz okres, ten bezpośrednie przygotowanie startowe. Myślę, że Będziemy w piątek pozytywnie nastawieni i będzie dobrze.
A traktował Pan ten dwumecz z Aisulu Ałmaty tak wyjątkowo pod względem choćby psychologicznym, bo wiadomo, że Kazaszki to są pierwsze rywalki w Mistrzostwach Świata, a Aisulu to jest właściwie dziewięćdziesiąt dziewięć procent reprezentacji.
To znaczy ja byłem przygotowany do tego meczu, że może się w różną stronę potoczyć, bo sam nie wiedziałem. One praktycznie na zgrupowaniu są cały czas od jakiegoś dłuższego okresu, zajmują się tylko hokejem, a u nas te dziewczyny walczyły w polskiej lidze. Yy, wróciliśmy, tak mówię, do treningów, do schematów. Jest to jednak inaczej, bo ta polska liga jest oparta, tak można powiedzieć, na dwóch, trzech drużynach. Dziewczyny grają po dwie piątki, praktycznie dwie piątki robią całą robotę. A tutaj niestety minimum trzy lub nawet cztery ataki będą grały, no bo już jest inne tempo, jest, no, no jest po prostu wiele szybciej. No i niestety tych sił może brakować. Dlatego musimy, tak jak mówię, yy, zrobić swoje, będzie dobrze. Myślę, że zrobią, wykonają dziewczyny to, co do nich należy, będzie dobrze.
Grałyście z włoską drużyną, grałyście z kazachską drużyną, kilka zwycięstw w lidze W H L zanotowałyście. Wiadomo, że patrzy się przez pryzmat tego pierwszego spotkania, ale ktoś o Was gdzieś napisał, że jesteście nawet faworytkami tego turnieju. Zgodzilibyście się z takimi słowami?
Moim zdaniem ciężko jest tutaj wybrać faworyta tej grupy. Tak jak ta grupa jeden A, tak nasza grupa jeden B, gdyby tak naprawdę pomieszać to, te grupy, te dwie grupy, to ciężko byłoby stwierdzić, kto, kto tam może awansować, kto tam może spaść. Wszystkie drużyny są wyrównane, każdy z każdym może wygrać, każdy z każdym może przegrać. Ale czy jesteśmy faworytkami? No miło, że ktoś tak mówi, ale my się przygotowujemy jak najlepiej do każdego meczu i, i nastawiamy się tak samo, a wszystko zweryfikuje lód.
No, być może tak myślą, bo gracie u siebie i, i te ściany mogą trochę pomóc.
No na pewno jest to duży plus, że gramy u siebie. Mam nadzieję, że, że kibice przyjdą, wspomogą nas i, i dołożą tam jakąś cegiełkę do, do naszych zwycięstw. Ale tak jak mówię, no wszystko może się zdarzyć, więc dyspozycja dnia to jest, to jest ciężki turniej, to w siedem dni, pięć meczy, więc zobaczymy.
Trenerze, jak jest z tym byciem faworytem?
No to tak ja do końca nie mówiłem, że jesteśmy faworytami. Wiadomo, do każdego, tak, do każdego meczu będziemy podchodzić.
Ja nie mówię, że to pan, tylko gdzieś tam wyczytałem. <laughs>
Zaczynamy od zero zero, także tutaj no, przy dziewczynach różnie bywa czasami. Może być tak, że będzie super, a za chwilę no, może być trudniej. No ale my jesteśmy od tego, jesteśmy na to przygotowani, spróbujemy poszczególne elementy podpowiedzieć taktycznie, co zrobić, bo tutaj będzie decydować o tym też taktyka. No, dyspozycja dnia, tak tutaj Karolina powiedziała, no ale ja jestem spokojny, mam nadzieję, że będzie wszystko.
Z jednej strony dyspozycja dnia, z drugiej chyba pierwszy dzień, bo, bo to ustawia trochę rywalizację, a panu daje też ogląd wszystkich zespołów.
No, drużyna się buduje od, od, od pierwszego meczu. No, jak jest dobrze, no to idziemy do góry cały czas. Będzie Różnie, bo to różnie może być. Przyjmijmy, że będzie dobrze i myślę, że będziemy się budować, wierzyć w siebie bardziej, no bo tego nam potrzeba.
To powiedzmy o rywalkach co nieco. Zacznijmy od tego naszego pierwszego starcia, czyli Kazachstan. Zawsze było blisko. Raz, raz w jedną, raz w drugą stronę, ale zawsze tak na styku. No to tutaj chyba wszystko może się zdarzyć.
No tak, jest to bardzo wyrównana drużyna, ale w naszym zasięgu jak najbardziej. No już sporo meczy z nimi rozegrałyśmy i parę lat wstecz nie miały, nie miały, nie miałyśmy nic do powiedzenia tak naprawdę. Przegrywaliśmy po pięć jeden, tak samo w lidze E W H L było, nie, nie pamiętam teraz dokładnego wyniku, ale no było tak, że my nie miałyśmy za bardzo nic do powiedzenia.
jeden dwa i dwa trzy.
Ale teraz, w tym sezonie, ale w, mówię w poprzednich sezonach, jak grałyśmy tam w Austrii z nimi, to tam było chyba pięć zero czy pięć jeden, no ciężko się z nimi grało naprawdę.
Teraz, tak, tak, tak. Mhm.
A teraz w tym, w tym sezonie na przykład E W H L, no bo wiadomo, tak jak było powiedziane, to jest dziewięćdziesiąt procent reprezentacji Kazachstanu. I myślę, że ten Kazachstan jest jak najbardziej w naszym zasięgu i mam nadzieję, że ten pierwszy mecz będzie na, na plus dla nas, bo naprawdę psychicznie nas to, nas to podbuduje.
A to czujecie, że ten dystans się zmniejszył, skoro wyniki rok temu były zupełnie inne, panie trenerze?
Ja myślę, że drużyna się buduje, wiedzą dziewczyny, no tak mówię, no założenia pewne są, dziewczyny zasuwają, pracują, znają się, bo to już praktycznie tam dzisiaj akurat do naszej drużyny doszło trochę tych młodych dziewczyn, ale one, one też pracują na to, żebyśmy mieli, tak powiedziałem wcześniej, yy, wygra, dwie, trzy osoby mogą zrobić ten wynik, ale gra cała drużyna. Cała drużyna musi zasuwać, żebyśmy my wykorzystały te, te, te najważniejsze osoby, wykorzystały to, co do nas, do nich należy i one to zrobią. A wracając do drużyny Kazachstanu, faktycznie one są przygotowane. To, co graliśmy w tym ćwierćfinale, w tym E W H L-u, one naprawdę fizycznie są bardzo mocne. Dodatkowo wzmocniły się tymi Kanadyjkami i one na pewno ten ton tej drużynie będą nadawać. One, one potrafią przytrzymać, one hokejowo są naprawdę bardzo, bardzo ograne, bardzo silne. Reszta drużyny poszła za nimi, no ale tak wcześniej wspomniałem, myślę, że my tutaj swoje zrobimy.
W światowym rankingu Kazachstan jest jedną pozycję za nami, bo na dwudziestym pierwszym miejscu. Rankingi oczywiście nie grają, ale Słowenia jest jeszcze niżej, nasz drugi rywal. Przy nim by pan postawił największy znak zapytania, że, że to jest drużyna najbardziej nieobliczalna i nie wiadomo czego się spodziewać?
To znaczy tutaj wiemy, że trzy lata nie były rozgrywane żadne mecze reprezentacyjne, yy, oficjalne, także wszystko może być w jedną i w drugą stronę.
A jak byśmy scharakteryzowali ten słoweński hokej na teraz?
To znaczy,
Możecie coś powiedzieć na ten temat?
No ciężko, no dawno z nimi grałyśmy tak naprawdę.
W dwa tysiące szesnastym roku z- zwyciężyliśmy wtedy, <laughs> ale sześć lat, tak.
No to bardzo dawno. W, w Bledzie. No to jest naprawdę duży, duży okres czasu. Na pewno ta reprezentacja, reprezentacja się zmieniła, mają tam swoje liderki, Jak grałyśmy tam na, na Słowenii, to, to jedna tam widać, że potrafi grać w hokeja. Jest jedna dziewczyna, która gra w K M H Budapeszt, która też się bardzo, bardzo wyróżnia. I tak jak mówiłam wcześniej, no to też na pewno będzie ciężki mecz, więc nikogo nie lekceważymy i, i, i gramy swój hokej.
Panie trenerze, trzecie spotkanie, mamy sześć punktów, podchodzimy do rywalizacji z Koreankami. I co, co tutaj może się wydarzyć na tafli? No bo jak Azjatki, no to od razu chyba przyspieszenie tempa.
To znaczy, będziemy przygotowani, także mówię, my zobaczymy te poszczególne dni, będą nam decydować, jak pod którą drużyną podejdziemy. Mniej więcej mamy systemy podobne, wyćwiczone pod, pod każdą drużynę, ale to taktyka swoje zdecyduje. Na każdą drużynę jest prosta zasada. Nie dostać, strzelić, będzie to.
<laughs> Dobrze, no to przejdźmy od razu do Włoszek, skoro o Koreankach najmniej. Ale czy Włoszki są w takim razie kandydatkami do tego pierwszego bądź drugiego miejsca, skoro my jesteśmy faworytem, no to, to Włoszki, które spadły, są też równie mocne?
No tak się mówi, że, że drużyna, która spadła z wyższej dywizji, jest brana pod uwagę jako faworyt. Też sporo dziewczyn gra w Bolzano, nie wiem, czy połowa, czy, czy większa połowa reprezentacji, ale mają też dziewczyny, które grają, grają za granicą, więc ta drużyna też jest bardzo wyrównana.
Mhm.
Myślę, że to też nie jest ta drużyna, co była kiedyś, co grałyśmy na przykład w Asiago z nimi, co naprawdę, naprawdę ta drużyna grała dobrze i to one wtedy awansowały. Ale myślę, że, że z Włoszkami też możemy powalczyć jak najbardziej.
Panie trenerze, klubowo no macie Włoszki na rozkładzie, a tak patrzyłem w statystyki reprezentacyjne, no to to jest chyba drużyna z tych pięciu, która najmniej nam leży.
To znaczy wszystkie, czy, czy, czy kobieca reprezentacja, czy męska, no tak jak mówię, Włosi mają jakiś ten swój styl, że umią, albo my nie umiemy z nimi grać. Ale to, tak jak mówię, na, na przykładzie tego Bolzano zagraliśmy w miarę, w miarę przyzwoicie, jeden mecz na zero z tyłu, no i tak, tak będę przyjmował. No nie wiem, jak to mówię, no, y, dziewczyny z Włoch mają, chyba w Stanach grają w tej najwyższej lidze hokejowej, jedną czy dwie dziewczyny tam grają. Także to może też być decydujące, ale tak mówię, jedna osoba może wiele zrobić, ale nie na takim turnieju, gdzie te drużyny są wyrównane, piątki w miarę wyrównane, mocne, także myślę, że na spokojnie.
Często w tym kobiecym hokeju jest tak, że, że kluby odzwierciedlają kadrowo reprezentację. Czy we W H L to Włoszki też miały sporo przedstawicielek?
Z tego co sprawdzałem, że tak, Włoszki mają siedemdziesiąt procent było tych przedstawicielek tej, tej, tej reprezentacji w tym klubie Bolzano. Cośmy sprawdzali, aczkolwiek w tej chwili nie wiem, być może będzie też jakieś rotacje w składzie mogą mieć, gdzieś ktoś coś młodszy doszedł, tak jak u nas. Także nie wiemy na tą chwilę tak naprawdę.
Czyli są podstawy do optymizmu.
Tak mówię, ja w każdym meczu jestem pozytywnie nastawiony i myślę, że będzie dobrze.
No to Chinki na koniec. Mecz o awans?
No tutaj z tymi Chinkami to dobrze wiemy, jak to wygląda, że, że mają one skład prawie taki sam jak na olimpiadzie. Kto oglądał, to widział, jak sobie radziły. Są tam dziewczyny, które naprawdę dobrze grają w tego hokeja. Mamy to gdzieś z tyłu głowy, że, że są te tam te dziewczyny, nie wiem, osiem dziewięć Kanadyjek czy Amerykanek, nawet sama nie wiem, jakie one mają pochodzenie. No ale no, nie możemy o tym myśleć. No, no, takie, taki jest regulamin, na to pozwolili, ale my się skupiamy na swojej grze i, i podejdziemy do tego, do tego jak najbardziej skupione.
Panie trenerze, to jest taki kierunek, który hokej teraz obrał. No wiadomo, że Chinki były gospodyniami, stworzyły sobie reprezentację, no i być może jest taka presja na Chiny, żeby awansować teraz do elity nawet.
To znaczy, no mówi się, że, że pieniądze nie grają roli, a tu widać, za tym idą jednak pieniądze. Dziewczyny stać federację, ściągnęły sobie zawodniczki, powiedzmy, z najlepszej ligi światowej, czyli z, z Kanady, z Ameryki. Nie osiem dziewięć, a słyszało się, że to jest nawet trzynaście zawodniczek. Także przy dobrych układach, przy grze trzech piątek, dwie Chinki jakieś tam będą się plątać tak na lodzie, ale myślę, że one też już poszły mocno do przodu, także to same uczestnictwo w treningach z, taką, z, takim, z takimi zawodniczkami automatycznie idziemy do góry. Tak samo my tutaj na treningach naszych, jak jest nas cztery piątki, nawet i troszeczkę więcej, z automatu idzie tempo, idzie wszystko w górę, a jak jest tempo, to z automatu każdy element musisz szybciej wykonać. No i to, i to, nam, to nam będzie procentować. Wracając do, do meczu finałowego, powiedzmy, załóżmy, że tak będzie, to już będzie całkiem inna drużyna nasza. Gdyby faktycznie wszystko dobrze poszło i byłby to mecz decydujący, damy z siebie wszystko, a nawet więcej. Zrobimy wszystko, żeby było pozytywnie.
A zgodzi się Pan, że, że to naturalizowanie zawodniczek może trochę wpłynąć na naszą korzyść? Bo, bo igrzyska igrzyskami. Wiadomo, że to jest taka impreza, na którą wszyscy się koncentrują w stu pięćdziesięciu procentach. Natomiast w Mistrzostwach Świata, jeżeli występują zawodniczki, które no, tego przysłowiowego orzełka nawet na piersi nie traktują jakoś tak super poważnie, tylko grają za, za określoną kwotę, no to, to nie dają z siebie chyba maksa.
To znaczy my w tej chwili też mamy jedną dziewczynę, która jest od ładnych paru lat w Polsce i już będzie grała z orzełkiem na, na piersi.
Zaraz o niej też porozmawiam.
No także nadmieniam na to, na ten, na temat tego orzełka. Ja myślę, że u nas dziewczyny zrobią wszystko, co się tylko da, tak mówię, a nawet więcej. Naprawdę są charakterne. To jest nasza, nasza, nasza zaleta, że dziewczyny yy, no dają siebie bardzo dużo, a jak się da, to no nie wiem, no jeszcze więcej. Ile, ile mogą, dają z siebie. Walczą, gryzą lód, gryzą przeciwniczkę za, w, w przenośni. No,
Ale zapytałem w kontekście Chinek, że, że, że gdy mają, nie wiem, osiem Kanadyjek, no nie będą za wszelką cenę Walczyć, żeby, żeby wygrać.
Ja myślę, że te, te Kanad- chińskie Kanadyjki przyjadą i myślę, że to może być, no zależy jak się to potoczy. Może być to ich ostatni występ. No, mogą za chwilę już nie jeździć, bo to może im się nie opłacać, może im to no, nie sprawiać przyjemności, bo grają, no w sumie powiedzmy sobie szczerze, ile one są w tej reprezentacji Chin, ile one tam, czy mówią któraś po chińsku, czy w tym kierunku, nie wierzę, nie. Także to ta reprezentacja, no jest fajnie sztuczna, trochę, dla mnie też sztuczna, nie.
Dobrze, no to, to przejdźmy do tej naszej zawodniczki naturalizowanej, bo ja pamiętam, jak spotkaliśmy się dwa miesiące temu, no to rozmawialiśmy, że jeszcze nie ma paszportu, że jeszcze staracie się o to, żeby wystąpiła Tatiana Onyszczenko, bo o niej rozmawiamy. Spore wzmocnienie naszej kadry?
Ja myślę, że jest to wzmocnienie. No tak, każdej ogniwo doszło, jest silna, mocna i psychicznie, i fizycznie silna jest dziewczyna, ma, ma pojęcie o graniu. Sam tutaj patrząc przez ten okres tego okresu przygotowawczego, też zauważyłem, że zrobiła znowu postęp do przodu, no ale jest dobrze, jest potrzebna i myślę, że dziewczyny też ją super zaakceptowały, wiedzą same, że jest nam potrzebna. Ona jest praktycznie, to jest Polka.
To posłuchajmy kapitana opinii o, o Tatianie, no bo już prezentowała się z Wami w E W H L też, no, zdobywała nawet gole.
No, Tania jest z nami w, no, już bardzo długo, no, my ją znamy też z, z tafli w polskiej lidze, yy, więc znamy ją bardzo dobrze.
Z ligi. Mhm.
Yy, jest to bardzo fajna dziewczyna, do tego bardzo dobrze gra w hokeja, bardzo dużo wnosi yy, i do yy, drużyny z Gdańska, i do nas, do, do reprezentacji. Zawsze jak gramy na, naprzeciw yy, w drużynie z Gdańska, to zawsze się obawiamy Tani, bo naprawdę jest dziewczyna szybka, ma dobre warunki fizyczne, ma dobry strzał, więc zawsze zagraża naszej bramce. Więc tylko się cieszyć, że dostała ten paszport i, i teraz może z nami rozpocząć mistrzostwa w końcu. I ona też się bardzo z tego cieszy i dziewczyny bardzo ją wspierają, więc tylko się cieszyć, że mamy taką zawodniczkę.
Ile będzie takich horrorów jak z Holandią?
<laughs> No, jeżeli ma się to tak skończyć, to mogą, może być pięć takich horrorów, jeżeli to wszystko ma się zakończyć na naszą korzyść. Te mecze z Holand- ten mecz z Holandią też nam dużo dał, dużo nas podbudował i psychicznie, i fizycznie. Wiemy, że, że możemy zagrać z bardzo silną drużyną i z nią wygrać w sto pięć sekund tak naprawdę. Więc jak to ma się tak zakończyć, to ja mogę grać pięć takich horrorów.
Dla Ciebie te mistrzostwa będą też wyjątkowe, no to już wiele razy gdzieś padało w mediach, podczas konferencji również setny mecz w kadrze. To jest takie dodatkowe uczucie mobilizacji czy, czy pokazania się? Czujesz jakieś emocje przed tym?
Grając z orzełkiem na piersi zawsze czuję emocje. Bardzo się cieszę, że ja mogę reprezentować Polskę i dawać siebie jak najwięcej. To, że gram setny mecz, bardzo mnie cieszy. Mam nadzieję, że zagram jeszcze sto pięćdziesiąty, sto sześćdziesiąty, jak mi zdrowie pozwoli. Fajnie, że przed własną publicznością, ale to, co, co, co się będzie działo na początku, to jest mało ważne. Ważne jest to, co się zacznie o godzinie dwudziestej, więc to jest najważniejsze.
Panie trenerze, No tak podsumowując, no najważniejsze chyba to, że w ogóle te mistrzostwa dojdą do skutku, bo, bo zakładamy, że już nic innego się nie wydarzy w tych ostatnich godzinach i, i ten turniej będzie miał miejsce po dwóch latach przerwy.
No myślę, że tak. No fajnie, czekamy na to z dziewczyny z niecierpliwością. Ja również czekam. Przygotowujemy się do tego. Oczywiście nie mieliśmy tyle czasu może co poszczególne inne drużyny, ale my, tak mówię, no jestem pozytywnie zbudowany zaangażowaniem dziewczyn, pracą, którą wykonujemy. Jest dobrze.
To jakbyście zachęcili kibiców, żeby przyszli na Jantor?
Mm, jak? Jeżeli chcą zobaczyć y, fajne, fajne mecze z charakterem, y, gdzie Polki grają do samego końca, to bardzo serdecznie zapraszam wszystkich kibiców na Jantor, na wszystkie nasze mecze.
Panie trenerze, kilka słów do kibiców?
Ja również, ja myślę, że nie jedna osoba będzie zaskoczona tym zażernością, walką, walecznością tych dziewczyn. Nie jest to taki szybki może hokej jak, jak męski, ale te dziewczyny są naprawdę walczaki niesamowite.
A wiemy, że hokej kobiecy w Polsce zyskuje coraz więcej fanów, a to wszystko, jak zawsze powtarzamy, budują wyniki i tych wyników szczęśliwych dla reprezentacji Polski Wam życzę. Zbigniew Wróbel, trener reprezentacji naszej kobiet, i Karolina Późniewska, kapitan zespołu.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
No i powodzenia oczywiście Wam życzymy, a Państwa zapraszamy na transmisję mistrzostw. Dwa ostatnie mecze reprezentacji Polski w T V P Sport, ale wszystkie wcześniejsze w Polski Hokej T V. Do zobaczenia. Partnerem głównym Polskiej Hokej Ligi jest Województwo Śląskie.
That was just the beginning.
Give me the music.
Just give me the music. Give me the music.
Give me the music.
Yeah. Bring it on.
Hey, yeah, yeah. Mm-hmm. Give me the music.
Cichy do Mroczkowskiego, Mroczkowski. Ależ bramka. Teraz z kolei Tyszanie po raz piąty.
Trzech zawodników ruszyło.
No i już mamy wymianę pojedynków pięściarskich.